Dzień dobry Państwu. Jesteśmy na drugiej eliminacji MPAC Junior Cup. Tym razem bazą jest Srebrna Góra. Stoimy mniej więcej w połowie odcinka. Pogoda jest kosmiczna, raz deszcz, raz wiatr, raz słońce, raz zimno, raz ciepło. Tak zawodnicy mają naprawdę dużo do pokazania, jeśli chodzi o swoje, przede wszystkim swoją dojrzałość, bo niestety momentami trzeba zwolnić, żeby być szybszym. No i niestety na części próbnej już dwóch zawodników niestety zakończyło swoją przygodę, tak więc jest to przestroga dla Dla pozostałych zawodników, natomiast tempo widać jest coraz lepsze, bo też coraz, coraz ładniejszą mamy pogodę. No i cóż, zacięta walka o pierwsze miejsce. Zobaczymy, myślę, do ostatniego podjazdu, kto wygra. Trzymamy oczywiście kciuki za wszystkich, natomiast wiadomo, że zwycięzcy są na mecie, więc będziemy tutaj dokładnie obserwować też ich tor jazdy, zachowanie, punkty hamowania przede wszystkim, także jest co robić, a stawka widać, że się coraz bardziej rozgrzewa i zawodnicy coraz więcej z siebie dają, więc projekt idzie w dobrą stronę.
Nastawienie pozytywne, póki co adaptujemy się do tego samochodu, no jednak to jest dosyć spora przesiadka i technologiczna, i mocowa, więc musimy się trochę zaadaptować, ale już jest coraz lepiej, coraz szybciej, coraz bardziej potrafimy wykorzystać potencjał tego samochodu i coraz bardziej potrafimy wykorzystać to, żeby nie wytracać prędkości, bo to jest przede wszystkim w tym samochodzie najważniejsze. Wydaje mi się, że Srebrna Góra to chyba jest najfajniejszy odcinek, który udało nam się w tamtym roku przyjechać i w tym roku mogę to podtrzymać. Bardzo fajnie nam się jechało, mimo tego, że mieliśmy małą awarię samochodu, małe problemy z ABS-em, to naprawdę bardzo fajnie i bezpiecznie nam się podróżowało po odcinkach. Te zmienne partie, bardzo zmienne nawierzchnie dawały nam dużo frajdy z jazdy i mogliśmy spróbować swoich sił w Aygo. No już kilka lat w samochodzie, 4 albo 5 z tego co pamiętam. Od 7 lat temu zacząłem swoją przygodę z motorsportem w kartingu halowym. Potem przesiedliśmy się w samochody, już jeździłem kilkoma samochodami, na co dzień jeżdżę Renault Twingo RS, podróżujemy między innymi w MSP Rally Trophy, więc różnica pomiędzy tymi samochodami jest dosyć spora, ale staramy się jakoś tutaj zaadaptować. W tamtym roku 3 tytuły mistrzowskie, mistrz Tarmac Academy, mistrz Time for Rally w Oleśnicy i mistrz Dolnośląskiego Mistrza Kierownicy, więc całkiem tego sporo, ale też jesteśmy szczęśliwi, że możemy wjechać w coś nowego i spróbować czegoś innego i porównać się przede wszystkim z innymi zawodnikami w tych samych samochodach.
Jeździliśmy na lotnisku w Oleśnicy cały sezon, tak naprawdę półtora. Zdobyliśmy tam wicemistrza. Jeździłam z tatą jako pilot w offroadzie, jako pilot też właśnie w płaskich autach na lotnisku u naszego kolegi. No, mamy też Saxo, jeździmy w Mistrzu Kierownicy Wałbrzycha i w MPAC-u. Wjeżdżamy się cały czas w auto, przekraczamy gdzieś te limity, staramy się szukać tej prędkości, robimy progres i myślę, że to jest najważniejsze.
Trasa jest naprawdę bardziej wymagająca niż Kamionki, mimo tego, że Kamionki są słynne z tego, że jest pełno wypadków. Mieliśmy parę tam sytuacji, gdzie musieliśmy się ratować na przykład przed balotem, ale niestety, na szczęście dojechaliśmy cali i trasa mi się bardzo podoba.
Wrażenia są super, trasy różnorodne, na pewno jest to coś innego niż jeździliśmy dotychczas. Jestem bardzo zadowolony, choć wynik mógł być lepszy, zawsze mogłoby być lepiej, ale naprawdę jesteśmy zadowoleni jak na pierwszy start. No czasowo byliśmy tak, na pewno tak, przejazd treningowy byliśmy bardzo zadowoleni, na czwartym miejscu go skończyliśmy. Potem czasy już na tych liczonych przejazdach były troszkę gorsze, ale kończyliśmy w środku stawki, szóste, siódme miejsce było. Na pewno na Krzywej było troszkę inaczej, mniej wzniesień i tak dalej, auto szybciej się napędzało, bo było płasko, ale ogólnie już z przejazdu na przejazd zaczęliśmy się przyzwyczajać do tego i było dobrze.
Na pewno ta Srebrna Góra, którą teraz pojechałem, bardziej mi się podobała, są super zakręty, pochyłe, takie. Opona na pewno klei, lepsza temperatura jest, pogoda była zmienna, ciekawe było i rywalizacja była ciężka, na pewno było ciężka, była duża stawka. Czasowo byłem 8, 9, na trzecim przejeździe trochę słabiej, bo zepsułem szykanę. To zająłem przedostatnie miejsce. Teraz ten przejazd poszedł mi najlepiej. Zająłem szóste miejsce. No ogólnie to mi się wydaje, że jak na trzeci raz w aucie to spoko.